W Ołpinach w gminie Szerzyny zorganizowano 12. edycję Patriotycznego Śpiewania. Organizatorem imprezy było Stowarzyszenie Historyczno-Patriotyczne Pro Patria, a na scenie oprócz przedstawicieli stowarzyszenia można było usłyszeć m.in. uczniów Szkoły Podstawowej z Ołpin, a także Szkoły Podstawowej z Czermnej. Ze mną przedstawiciele Stowarzyszenia Historyczno-Patriotycznego Pro Patria, Michał Mitoraj i Arkadiusz Bąk. Panowie, ta edycja, 12. edycja Patriotycznego Śpiewania w Ołpinach w gminie Szerzyny została poświęcona błogosławionemu księdzu Jerzemu Popiełuszce oraz świętemu Andrzejowi Boboli. Z jakiej okazji właśnie tacy patroni wybrani na tą 12. edycję Patriotycznego Śpiewania w Ołpinach?
W tym roku po raz 12 Stowarzyszenie Historyczno-Patriotyczne Pro Patria zorganizowało śpiewanie patriotyczne. Tak jak pan redaktor wspomniał, było ono poświęcone m.in. świętemu Andrzejowi Boboli oraz błogosławionemu księdzu Jerzemu Popiełuszce. Zdecydowaliśmy się na te postaci przede wszystkim dlatego, że chcemy oddać im cześć i podziękowanie za to, że wstawiają się za nami u Boga. I jakbyśmy na to nie popatrzyli, jesteśmy w okresie świętowania niepodległości i my jako członkowie stowarzyszenia łączymy te postaci właśnie z odzyskaniem przez Polskę niepodległości właśnie. 40 lat temu został zamordowany ksiądz Jerzy Popiełuszko, kapelan Solidarności, a święty Andrzej Bobola od dłuższego czasu patronuje takim inicjatywom jak nasza, ale także jego kult jest coraz bardziej znany w Polsce i coraz więcej ludzi zwraca się za jego wstawiennictwem w intencji ojczyzny. Stąd też chcieliśmy właśnie zwrócić uwagę na te dwie postaci i to patriotyczne śpiewanie jest im, można powiedzieć, dedykowane.
Oprócz tego ten rok jest bogaty również w inne rocznice, o których wspomnieliśmy podczas tegorocznej edycji Patriotycznego Śpiewania. Wspominamy 80. rocznicę wydarzeń z okresu II wojny światowej, czyli to, co się działo tutaj na ziemiach polskich okupowanych zarówno przez Sowietów, jak i Niemców. 80. rocznica Powstania Warszawskiego, również 80 lat temu miała miejsce W całym okupowanym kraju akcja Burza, czyli takie powstanie strefowe, działania dywersyjne Armii Krajowej na tyłach wycofującej się armii niemieckiej, pokazujące, że to my jesteśmy tutaj gospodarzem przed Sowietami i przed całym światem, czyli właśnie militarnie akcja wymierzona przeciwko Niemcom, natomiast politycznie przeciwko Sowietom. 1944 rok to również największe bitwy z udziałem innych wielkich jednostek Wojska Polskiego, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, czyli wspominaliśmy tutaj zarówno II Korpus Polski i bitwę pod Monte Cassino, w której również brali udział mieszkańcy czy to Czermnej, czy Olszyn, czyli z naszego regionu, a także to wielki szlak bojowy pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka i te wątki właśnie związane z II wojną światową również na dzisiejszym patriotycznym śpiewaniu wybrzmiały.
Cieszyć może panowie fakt, że tak duża frekwencja dzisiaj zagościła tutaj, tak dużo publiczności zgromadziło to wasze wydarzenie, no bo trzeba było aż dostawiać krzesła. Przerosła was ta frekwencja, tak powiedzcie szczerze.
Rzeczywiście frekwencja była bardzo dobra podczas dzisiejszego wydarzenia. My jesteśmy, powiem nieskromnie, przyzwyczajeni do tego, że frekwencja na naszych wydarzeniach jest spora, bo nie tylko patriotyczne śpiewanie, które realizujemy w Ołpinach, ale także bieg Tropem Wilczym gromadzi mniej więcej 100 czy więcej osób. No ale to prawda, dzisiaj była spora grupa osób, która postanowiła w taki sposób wyrazić swoją wdzięczność za odzyskanie niepodległości. Warto zwrócić także fakt, panie redaktorze, na obecność duchownych wśród nas, co jest dla nas bardzo ważne. No i też gościem takim, można powiedzieć, specjalnym dzisiejszego wydarzenia był pan starosta tarnowski Jacek Chudyma, który, jak słyszeliśmy podczas jego wystąpienia, no był urzeknięty tym, co zobaczył na scenie Domu Kultury w Ołpinach. Także jesteśmy zadowoleni, pracujemy nadal. To jest jakiś tam etap naszej działalności, kolejne zrealizowane zadanie i mamy nadzieję, zapraszamy wszystkich za rok do Ołpin na 13. już edycję patriotycznego śpiewania.
I cóż ja odpowiem ci? Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat.
Tyle już wycierpiałam, a zawsze dziecinna ufa, że dobroć jest tylko dobrocią, a prawo tak jest prawem jak
Oczu wrogich sto, krzyk mój to za mało. Zabierz mnie, mamo, gdzieś tam daleko, daleko.
Daleko stąd. Tęsknię, tęsknię za latami, gdy podpowiadali dzisiaj.
Ze mną starosta powiatu tarnowskiego, pan Jacek Hudyma. Dzień dobry, panie starosto.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
Panie starosto, pojawił się pan na dzisiejszym patriotycznym śpiewaniu tutaj zorganizowanym w Ołpinach, gminie Szerzyny. Pierwsze pytanie, jak się panu podobało?
No rewelacja. Ja tak staram się zawsze być na tych patriotycznych wieczornicach, bo to są takie wieczornice, no, które też pokazują z jednej strony bardzo zdolną młodzież i stowarzyszenia, które działają bardzo prężnie w tym temacie. Połowa listopada to jest taki czas, gdzie świętujemy niepodległość. Powiat tarnowski też bardzo mocno stara się ten temat przedstawiać i stara się go wspólnie z młodzieżą przygotowywać. A dzisiaj Ołpiny pokazały, że stowarzyszenie, które działa Pro Patria, jest bardzo prężnym, ale przede wszystkim stowarzyszeniem, które bardzo uwypukla, ale też pokazuje to, co dla nas Polaków jest najważniejsze, czyli te wartości, które łączą, ale które też dają nadzieję na przyszłość i to jest ogromnie ważne.
Jak w ogóle pan spogląda na stowarzyszenie właśnie samo Pro Patria, bo jakby na to nie patrzeć, prezesem stowarzyszenia jest w cudzysłowie pana człowiek, no bo Michał Mitoraj, który jest również w powiecie tarnowskim działa. Jak właśnie pan ocenia całość działalności Stowarzyszenia Historyczno-Patriotycznego Pro Patria?
Częściowo pan uprzedził moją odpowiedź, bo miałem właśnie o Michale powiedzieć tylko w superlatywach, bo obserwuję jego działalność już od wielu lat. Zresztą z wieloma innymi stowarzyszeniami, ale też osobami współpracuję na tej niwie patriotycznej. Jest to osoba, która potrafi pociągnąć za sobą, w cudzysłowie tak powiem, osoby, szczególnie osoby młode i to jest ogromnie cenne. Dlatego dzisiejsze przygotowanie tej wieczornicy było na najwyższym poziomie. Ja tutaj w krótkim tym wystąpieniu mówiłem, że no aż człowieka za gardło chytało, bo naprawdę muzyka, ale też przekaz poprzez słowa, poprzez tą muzykę, poprzez śpiew, no robi ogromne wrażenie. Dlatego się ogromnie cieszę, że jest taki radny powiatowy, bo przecież Michał jest radnym powiatowym, który łączy z jednej strony działalność na rzecz społeczeństwa poprzez różnego rodzaju zabiegania o inwestycje, a z drugiej strony też patriotyczne ma ogromne zasługi i to należy bardzo cenić.
Deszcz jesienny, deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje Twierdza.
Nieś po błocie w dal, zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem 18 lat. Przemoczone pod plecakiem 18 lat.
Moi ojcowie za gniazdo bociana, za chleb, za tę równinę, co niepokalana, za to powietrze ze wszystkich mądrości najzdrowsze, za ludzi zgodnych, mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych z wiernych, uczciwych z uczciwych, za ojczyznę, polszczyznę, Mazowsze, dalekich ziemiach za to umierali. Dalekich ziemiach za to umierali. Moi ojcowie za gniazdo bociana, za chleb, za tę równinę, co niepokalana, za to powietrze ze wszystkich mądrości najzdrowsze, za ludzi zgodnych, mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych z wiernych, uczciwych z uczciwych, za ojczyznę, polszczyznę, Mazowsze, dalekich ziemiach za to umierali. Za nami. Próżno nie jeden wróg wkładał zbroję, by dzieci twoje zniewolić ojczyznę, zabrać im. Ty choć bez zbroi i bez oręża, zawsze zwyciężasz, by wskazać, że pokój daje syn. Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami.
Nadzieja tchnęła, tak jak umiała, kryła się z nami we wnękach bram. W ciasnych ulicach, mrocznych kanałach, bo już Się wielka kończyła gra. Kiedy się wszystko dla nas skończyło, kiedy ostatni zamilkł pęk, na barykadzie została miłość razem z twym sercem i żalem mym. Moja mała dziewczynko za K, przyznasz chyba, że to wielka była gra. Takie różne były końce naszych dróg i nie wierzę, bym cię znowu ujrzeć mógł. Choć na dworze była jesień, u mnie wiosna i bez trwogi, że dokoła płonął świat. Tak na wskroś cię przecież wtedy chciałem poznać, moja mała dziewczynko za K.
Warszawo ma, patrz wokół mym łzam, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies, choć tropi mnie pan władza, żandar, gestapo i SS.
Każdy twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści, strzeż mnie, Boże. Wszak Tyś jest niezliczone dobro, którego nie wyrażą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj.
Że wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Moja ojczyzna, moja Polska. Moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec i matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei w lepszy los, z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń.